Witam się z Wami dzisiaj z nową recenzją. Czasami wszyscy zdrowi ludzie kaszlą. Pana Patryka Ptaszkowskiego i książeczkę mam, jak widzicie, od wydawnictwa Novae Res. I jak już mnie tu troszeczkę znacie, wiecie, że jestem prawdziwą sroczką, jeśli chodzi o intrygujące okładki. No i nie mogłam sobie odmówić przeczytania tak, wydawałoby mi się, że interesującej książki. Tytuł całkowicie zbił mnie tutaj z tropu, choć przypuszczam, że spotkam tutaj losy kruchsze niż kawałek chipsa. No, pierwszą rzeczą, która rzuciła mi się właśnie w oczy, są tutaj ksywki kilku przyjaciół. Powiem Wam, że sugerując się wstępem, byłam pewna, że przeczytam coś o zwierzętach, a tu okazało się być taką niespodzianką. Panda, wiewiórka, leniwiec, surykatka i sowa. Przyznacie, że sami byście się zastanawiali, czy opowieść nie będzie zawierała tutaj opisów zwierząt. Tym bardziej właśnie, że każda z opowieści tych osób jest naprawdę inna, no i na swój sposób wyjątkowa. Zdecydowanie bardzo emocjonująca pozycja, która przedstawia właśnie ich życie, no, w niekoniecznie kolorowych barwach. Młodzi ludzie tutaj muszą podejmować naprawdę trudne wybory, a życie wcale nie zamierza ich rozpieszczać. W momencie, kiedy jedna z osób z ich paczki popełnia samobójstwo, no coś w ich sercach pęka. Zaczynają sobie zadawać bardzo ważne pytania i roztrząsać właśnie między sobą, no jak mogło dojść do tak drastycznego kroku. Co skłoniło go do tego, żeby odebrać sobie życie w tak niepojęty dla nich sposób? No i tym bardziej, czy mogli temu wszystkiemu zapobiec? Powiem Wam, że ta pozycja skłania naprawdę nie tylko ich, ale i nas do refleksji nad własnymi postępowaniami i przeszłością, z której akurat tutaj bohaterzy, no, nie zawsze byli dumni. Sama złapałam się na tym, że właśnie myślę o tym, co w moim życiu było złe, no i czego mogłam uniknąć. Naprawdę refleksyjna książka, która zburzy wasz mur obronny. No i powiem Wam, że to, co zdawało się Wam, że ukryliście gdzieś tam głęboko we własnej podświadomości, no jest taka szansa, że właśnie teraz wyjdzie na zewnątrz. A czy Was tego rozliczy? No to zależy tylko od wasze, waszego podejścia do sprawy. Co mogę tutaj jeszcze dodać? No, pozycja porusza bardzo ważne tematy. To czyta się ją naprawdę lekko, chociaż Wam powiem, że to jest nieco trudna książka. No, tutaj nawet dramaturgia nie jest potrzebna, bo powiem Wam, że każdy opis nie służy po to, aby Was osądzić, tylko żeby skłonić do przemyśleń. Ludzie tutaj zwracają uwagę no, na wszystko dookoła. Nawet myślą nad własnym wyglądem w wyjątkowych sytuacjach i starają się jakoś zaakceptować swoje niedoskonałości. Powiedziałabym, że nawet taka spowiedź poprzez rozgrzeszenie. No i przede wszystkim, jak już skończycie ją czytać, około sześciu godzin się ją czyta, To powiem Wam, że nawet ja zrobiłam sobie takie kilka minut ciszy i tak skończyłam, odłożyłam i myślę. I nie myślę w tej chwili, jak napisać recenzję, tylko po prostu sobie myślę o tym, co tutaj przeczytałam. Czy też by mnie coś takiego w życiu spotkało i jakbym to wszystko odebrała. I czy jest w moim życiu coś, co mogłabym zmienić na lepsze, albo coś, co no niekoniecznie zrobiłam tak, jak chciałam. Także naprawdę pozycja jest bardzo głęboka, pełna przemyśleń. No i te zapałeczki właśnie pokazują, jak kruche jest nasze życie, że czasem człowiek może się po prostu staczać i całkowicie rozsypać, ale zawsze jest ta malutka iskierka, która sprawi, że można tą iskierką w tym życiu pozostać i można się odbudować, bo to, że ktoś jest czasami zły i robi bardzo różne złe rzeczy, nie znaczy, że nie może się zmienić. A zmienić się może zawsze, bo każdemu warto dać drugą szansę i przede wszystkim sobie. Każdy z nas może się naprawić. Także książeczka naprawdę głęboka, pełna przemyśleń i jeżeli macie ochotę na taką pozycję, no to ja ją Wam serdecznie polecam. Tymczasem się z Wami żegnam. Pa, pa!